Cześć, nazywam się Tymoteusz Staniek i witam już w moim trzecim odcinku, w którym rozmawiam z młodymi kandydatami do Mikołowskiej e, Rady Miejskiej. Tak, tak jest. Witaj, Aneto.
Dzień dobry. Dzień dobry, cześć.
Em, I takie szybkie pytanie na wstępie mam. Bazarek warzywny czy charytatywny?
O, zdecydowanie charytatywny, ale warzywny też jak najbardziej.
Też lubisz, tak? To w zasadzie, jeżeli jesteśmy przy bazarku, to od czego tak naprawdę to się wzięło? Skąd pomysł, żeby w Mikołowie em, zorganizować e, taką jakby społeczność, można tak to nazwać?
Jak to zwykle bywa w życiu, te rzeczy, które wychodzą nam spontanicznie, wychodzą nam często najlepiej.
Mhm.
I tak samo było z bazarkiem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku mój kolega Łukasz, już wiele razy opowiadałam tą historię, ale jak zwykle pozdrawiam serdecznie Łukasza, potrzebował pieniędzy na wózek nowy.
Pozdrawiamy.
Akurat się tak złożyło, że to było czterdzieści tysięcy potrzebne na jego czterdzieste urodziny. Znajomi postanowili zebrać tą kwotę. No ale te, ta zbiórka bardzo powoli szła, mnie tak, ja tak spoglądałam ciągle, że tak bardzo powoli idzie, a gdzieś już w internecie widziałam taki bazarek, koleżanka robiła dla koleżanki, no i zaproponowałam organizatorom tej zbiórki, żeby taki bazarek zorganizować.
Mhm.
No oni powiedzieli, że super pomysł, no tylko tak oni już nie bardzo mają czas, może ja bym spróbowała. Ja się zgodziłam. Zebraliśmy te czterdzieści tysięcy, nie tylko na bazarku, tylko tam tych działań było oczywiście więcej. Łukasz wózek otrzymał, no a później jak już miałam taką grupę osób, na której miałam wtedy sześćset osób, teraz to jest trzy i pół tysiąca osób, głównie z Mikołowa, można powiedzieć, że z powiatu mikołowskiego.
Mhm. I na czym to polega?
Tak, i ludzie wysyłają do mnie zdjęcia przedmiotów, które chcieliby wystawić na licytację, albo czasami są to jakieś usługi. I licytujemy w komentarzach pod tym postem. Ja to wrzucam na stronę i zainteresowani danym przedmiotem do danego dnia, do, do danej godziny licytują.
Mhm. Jakiś taki najciekawszy przedmiot albo usługa?
Oj, było dużo ciekawych rzeczy, na przykład koszenie trawy, <laughs> malowanie pomieszczenia, a teraz na przykład mamy na bazarku tym marcowym wycieczkę tirem, przejażdżkę.
O proszę, super.
No, także kreatywność nie ma granic. O, koleżanka kiedyś na przykład zaprosiła e, dwie osoby na niedzielny obiad, tradycyjny śląski, tak.
Śląski, pięknie. Piękna tradycja i piękny obiad, pewnie smakował. Em, bo działasz już od pięciu lat tak naprawdę, to już jest piękna, powiedzmy, okrągła rocznica, połowa okrągłej rocznicy.
Tak. Tak, tak, tak. To był dziewiętnasty rok, to był szalony czas w moim życiu, e, bo rozkręciłam właśnie bazarek, e, jednocześnie organizowałam własny ślub, e, pisałam pracę magisterską i kończyłam remont mieszkania i zawsze tak jest, że wszystko <laughs> mamy w jednym czasie.
E, kim jest Aneta e, Stelmach?
No ja siebie określam jako inicjatorkę, koordynatorkę i wolontariuszkę bazarku. To są takie trzy, e, trzy słowa, które najlepiej chyba mnie określają.
Mhm, mhm. Coś poza, jeszcze oprócz bazarku, e, robisz, działasz, czy tylko skupiasz się wyłącznie na tym? To jest twoja jakby pasja, czy...
No, bazarek to można powiedzieć, że to jest y, moja największa pasja, y, bo najwięcej czasu na to poświęcam poza rodziną. E, oczywiście mam też inne zainteresowania, ale nie ukrywajmy, że zajmuje to sporo czasu. E, I e, no, po, poza bazarkiem to wszystko są i tak działania jakby wokół bazarku, e, no bo wszystkie te wydarzenia, m, zwłaszcza te trzy główne, które organizuję, współorganizuję ze wspaniałymi głównie kobietami, no wszyscy chyba znają Różowy Mikołów, Kobietę na medal, od paru lat też Tydzień Mocy Kobiet i zawsze wtedy wspieram jakąś osobę potrzebującą, no najczęściej kobietę, ale niekoniecznie, ale w masę też innych wydarzeń w mieście się angażuję i jestem i pomagam.
Mhm. E, wspomniałaś o tym, że uczęszczasz na, e, do wielu, może nie stowarzyszeń, ale organizujesz, e, wiele, em, wydarzeń skierowanych dla kobiet. E, wydaje mi się, że przez ostatnie pięć lat, czyli można powiedzieć, że ostatnią kadencję tych wydarzeń się zwiększyło, ale wydaje mi się też, że, em, kobiet w polityce tej regionalnej, ale ogólnopolskiej również przybyło.
Mhm.
Czy taki trend Cię cieszy?
Tak, jak najbardziej. Myślę, że kobiety mają zupełnie też inne spojrzenie niż mężczyźni i fajne jest to, jeżeli się uzupełniamy.
Mhm. To porozmawiajmy teraz o Twoich założeniach na tę kadencję. Jeżeli, em, wygrałabyś, dostałabyś mandat od, e, społeczności Mikołowian, e, jakie są Twoje postulaty?
No, zawsze mówię o tym, że przede wszystkim kontynuacja tego, co robię, ale mam nadzieję, że zdobycie mandatu pomoże mi to robić na jeszcze większą skalę i zwiększy moje możliwości, bo bardzo chciałabym wspierać mieszkańców. Na przykład nie wyobrażam sobie takiej sytuacji w mieście, że ktoś potrzebuje pomocy i tutaj akurat myślę o tej pomocy psychologicznej, bo wiem, że jest wiele sytuacji takich wokół mnie, że ktoś takiej pomocy potrzebuje, ale to się wiąże z kosztami. No a niestety, umówmy się, teraz bardzo często się zdarza, że ktoś pomocy tego typu potrzebuje i coraz bardziej nasze społeczeństwo rozumie, że zdrowie psychiczne jest tak samo ważne jak zdrowie fizyczne. Także chciałabym być takim łącznikiem, który będzie potrafił po prostu taką pomoc też zorganizować i żeby mikołowianie mogli z niej korzystać. Myślę też o młodych osobach, akurat sama osobiście o tych najmłodszych, no bo <laughs> jestem najbardziej w temacie przez to, że jestem młodą mamą. I ostatnio tak właśnie sobie pomyślałam, że chciałabym, żeby moje dziecko nie myślało, że ta marchewka, którą ma na talerzu, to ona rośnie w supermarkecie.
Mhm.
<laughs> Tylko żeby miało szansę zobaczyć, jak to jest naprawdę. I właśnie wpadł mi też do, do głowy taki pomysł utworzenia gdzieś, ale gdzieś w centrum ogrodu społecznego.
Fajnie by było coś takiego zorganizować.
W końcu Zielony Mikołów.
Tak, Zielony Mikołów, ekologia. No w ogóle jeżeli chodzi o tą ekologię, no to też wiele osób tutaj w tej kadencji o to pyta, przede wszystkim wiele młodych, bo młode osoby o tym myślą. Dlatego też bardzo chciałabym zminimalizować ilość odpadów w mieście.
W jaki sposób?
Tutaj, tu tak, właśnie tutaj pomysłów jest dużo, bo też takie reagowanie na bieżąco, na przykład o, w listopadzie, jak mamy Święto Wszystkich Świętych mamy, no to chcieliśmy utworzyć takie kosze, stanowiska, no jeszcze to jest do dogrania tutaj, jak to konkretnie zrobić, żeby można było ponownie na przykład wykorzystywać znicze, żeby nie było te cmentarze tak później zaśmiecone tymi po prostu odpadami.
Mhm.
No ale sam bazarek też wspiera tą ideę, żeby przekazywać dalej przedmioty, żeby nie kupować, tylko licytować, żeby nie wyrzucać, tylko przekazywać dalej na licytację. Także to, to tak, żeby tak, drugie życie rzeczy i tak samo właśnie e, praktykuję to podczas już e, drugi raz w mieście w tym roku organizowałam właśnie swap party, czyli bezgotówką wymianę ubrań.
Żeby zyskiwały drugie życie tak naprawdę.
E, dużym zainteresowaniem się cieszę, zawsze mamy pełną salę w Domu Kultury. W przyszłym roku musimy to chyba na dużej sali zrobić, bo tyle kobiet jest zainteresowanych. E, no i też to e, ma mm, ogromny wpływ gdzieś tam na te minimalizowanie odpadów.
Mhm. A skąd w ogóle pomysł na to, żeby wystartować do, w, w tych wyborach samorządowych?
No to się wydarzyło tak też dość naturalnie, bo to, co robię, Mikołowski Bazarek Charytatywny i te wszystkie wydarzenia, zawsze były wspierane przez naszych włodarzy, przez no, wiele osób tak naprawdę związanych mocno z Mikołowem. Działałam z nimi. Na początku tak naprawdę nie myślałam o tym, że ta osoba pełni taką czy innie, inną funkcję w mieście.
Po prostu do drugiego człowieka podchodziłaś.
Tak, ktoś chciał wesprzeć bazarek, ktoś chciał coś zorganizować, wciągnął mnie do tego, więc, więc ja się z chęcią zgodziłam, bo to mi daje dużo energii, duży power. No i taką naturalną koleją rzeczy było, że skoro razem pracujemy, razem działamy, no to i razem wystartujmy teraz w wyborach i bądźmy po prostu taką fajną, silną ekipą później w Radzie.
Mhm, mhm, mhm. E, jakie wartości niesie twój komitet?
No, łączy nas Mikołów, chcemy być blisko, blisko ludzi, blisko Mikołowian e, i chcemy rozmawiać z ludźmi, bo myślę, że ta rozmowa jest bardzo istotna i cokolwiek się nie dzieje w mieście, powinno to być poprzedzono z rozmową z mieszkańcami, z osobami, które mają na dany temat y, pojęcie. Przykładowo, gdyby na przykład był organizowany taki faktycznie ogród społeczny w mieście, fajnie by było na przykład skonsultować z kimś, kto ma pojęcie o takich uprawach, o roślinach, gdzie i jak można by było dane, nie wiem, kwiaty, warzywa posadzić, żeby, na, żeby to po prostu się nie zmarnowało za chwilkę i żeby nie były wydane pieniądze na coś, co po prostu się nie utrzyma.
Mhm. E, czy Startujący młodzi to dobry pomysł? Czy to wniesie jakąś taką nową siłę do urzędu? Może wnieść, bo jeszcze nie wiemy.
Myślę, że tak, jak najbardziej mamy mm, dużo właśnie młodych osób, którzy, które kandydują i mam nadzieję, że, e, że, że będzie taka różnorodna ta nasza Rada Miasta, no bo to każdy będzie miał inne pomysły, tak? Każdy i, i osoba starsza, i młodsza, i w średnim wieku, każdy ma inne spojrzenie, każdy, ktoś ma dzieci, ktoś nie ma dzieci, ktoś już ma odchowane dzieci i każdy z nas ma inne potrzeby i zrozumie inne potrzeby i trzeba się spotkać gdzieś po środku.
Przechodzimy teraz do części e, zadawania pytań przez Was, bo zrobiłem ankietę i padły dwa pytania dla dwóch osób tak naprawdę, więc ma, każdy ma po jednym.
O.
I pytanie do Anety Stelmach. Kto zachęcił Cię do startu?
Czy ja mogę mówić nazwiskami?
Ja myślę, że tak. <laughs> Nie mamy tu nic do ukrycia przecież.
<laughs> Nie, no nie mamy. No, to, no, takie osoby, które zawsze najbardziej wspierały bazarek, no to jest nasza przewodnicząca Rady Kasia Syryjczyk-Słomska i nasz wiceburmistrz Mateusz Handel i nie ukrywam, że oni zawsze wspierali moje działania, zawsze mogłam liczyć na pomoc, jak potrzebowałam miejsca na składowanie rzeczy w bazarku, bo jeden z, jedno z pomieszczeń w moim mieszkaniu to był magazyn bazarku i bardzo chciałam, żeby już ten magazyn był gdzieś indziej, no to od razu mogłam liczyć na to, żeby takie pomieszczenie otrzymać.
<laughs>
E, także tak, no, z nimi działałam, z nimi działam i mam nadzieję, że, znaczy mam nadzieję, bez względu na wynik wyborów nadal będę robić to, co robiłam, to na pewno.
Mhm. I może masz jakieś e, kilka słów dla naszych widzów, więc to jest ten czas, że oddajesz się w ręce ludzi.
Nie wiem, jak się mam do Państwa zwracać. Drodzy Państwo, drodzy moi wyborcy, e, bardzo proszę o głosy siódmego kwietnia. E, myślę, że taka osoba jak ja, wrażliwa, empatyczna, e, czerpiąca przyjemność z, z pomagania i działań dla grupy ludzi, na pewno e, fajnie jakby była w naszej Radzie Miasta i wniesie dużo dobrego.
Dziękuję zatem za rozmowę.
Dzięki.